Dzień dobry, tu ja mówię. Dzisiaj pełen entuzjazmu. Czuję się jak Mario Budowlaniec. Udało się pospoinować sufit, a wczoraj jeszcze sobie pooglądałem różne tutoriale, między innymi Maria Budowlańca, i okazuje się, że ja wcale nie jestem taki zły, a może nawet wybitny, jak się przyjrzałem dokładnie, jak wykonują to fachowcy, tylko że ja mam jakiś taki, no nie wiem, czy wadę, czy zaletę, ale no jak użyję takiej zbitki słownej, to raczej będziecie podejrzewać, że to jest wada, ale taki psychopatyczny perfekcjonizm. No i wydawało mi się, że to pierwszą warstwę szpachli i w ogóle tą bazową łączeniową szpachlę to trzeba perfekcyjnie wylizać, żeby tam już nie trzeba nic papierem robić. Ale widzę, że tu fachowcy się w tańcu nie piertentegują i później to ścierają elegancko. No to mogę powiedzieć, że w moim wykonaniu to na pewno nie wygląda gorzej. Także to jest pierwszy powód entuzjazmu, ale Państwo wiecie już, że te wstępy z projektu Melina, one zawsze służą temu, aby przejść płynnie do spraw bieżących politycznych. I dzisiaj moja terapia to przede wszystkim wystąpienie prezydenta Karola Nawrockiego, a remont jest depresyjny. Jezus Maria, remont jest straszliwie depresyjny. Przepraszam za ten wtręt, ale muszę się, no jeżeli mamy, jeśli już żartuję, pół żartem, pół serio z tą terapią związaną z remontem, no to to jest straszliwie depresyjne. A jak to już trwa ponad rok, no to stan już jest naprawdę ciężki. W każdym razie, drodzy Państwo, dzisiaj miałem niezłą sesję terapeutyczną, bo wracając z Meliny ze Starą, słuchałem wystąpienia prezydenta Karola Nawrockiego. Wiecie, że ja nie lubię chwalić polityków. No ja generalnie zajmuję się krytyką tego, co się wokół nas dzieje i przede wszystkim krytyką polityków. Zdarzyło mi się również skrytykować pana prezydenta Karola Nawrockiego za tą wizytę, czy brak wizyty na Węgrzech u Orbana. No ale dzisiaj muszę Państwu powiedzieć, że naprawdę działało to na mnie kojąco. No możecie uznać, że coś z moją głową jest nie tak, no bo kto odpoczywa i kto się terapeutuje przy przemówieniu polityków, ale to, co dzisiaj zrobił prezydent Karol Nawrocki przed spotkaniem, otwierając spotkanie Rady Bezpieczeństwa Narodowego, no to naprawdę, proszę Państwa, było coś wybitnego. Ja już o tym kiedyś wspominałem, że to jest połączenie człowieka o dwóch charakterach, które daje taki I to połączenie daje taki dynamit. To jest chłopak z podwórka, taki co właśnie i na ustawkę pójdzie. Nawiasem mówiąc, odwoływanie się do tych ustawek w lesie i do tych kibiców, ten jedyny argument, który przeciwko Nawrockiemu non-stop funkcjonuje w przestrzeni publicznej, to świadczy o potencjale intelektualnym przeciwników. No ale właśnie, to jest podłączenie chłopaka z podwórka i intelektualisty. Kiedy mówiłem o tym, że to jest niesamowita osobowość, że to nie jest żadne drewno, że to nie jest człowiek, który wygląda tak, jak go skroiła opozycja, no i niestety Bielan z Kurskim na początku w czasie tej inauguracyjnej mowy, jeszcze w roli kandydata na prezydenta w Krakowie, no to wielu pukało się w czoło. No ale to, co dzisiaj zrobił Karol Nawrocki, to jest naprawdę mistrzostwo świata, jeżeli chodzi o elokwencję, argumentację i klasę, z jakim zostało to przekazane, bo właśnie z jednej strony mieliśmy do czynienia z mową intelektualisty, a z drugiej strony było widać to zacięcie chłopaka z podwórka, który przysłowiowej nogi nie odstawia. I gdy sobie zderzymy ten wstęp, jaki do Rady Bezpieczeństwa Narodowego i tą klasę, tą formę i treść, jaką zaprezentował Karol Nawrocki, z tą smarkaterią, którą non-stop uprawia Donald Tusk, no to to jest naprawdę, proszę Państwa, przepaść. No to jest to proste, często nadużywane porównanie profesor i uczniak, no jest jak najbardziej tutaj na miejscu. No ale żeby się tak bezpodstawnie nie rozpływać w zachwytach, no to przejdźmy do konkretów. Trzy punkty były w ramach Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Jak wiemy, to ten program SAFE, Rada Pokoju, no i historia związana z komunistą Czarzastym. Jeżeli chodzi o SAFE, to co powiedział Karol Nawrocki, jak poukładał tutaj argumentację, jak się do tego programu odniósł, jak wskazał to, co jest w tym dobre, a to, co jest zagrożeniem i to, co jest ciągle tajemnicą, nie wiedzieć dlaczego, bo mamy do czynienia z Donaldem Tuskiem, drodzy Państwo. Bo gdyby na to popatrzeć racjonalnie, okej, to jest pożyczka i to nie mała pożyczka, to jest 190 miliardów, ale mamy za wschodnią granicę taką sytuację, jaką mamy. My już wiemy, że to pitolenie pacyfistyczne, które przez lata nam towarzyszyło, że nie wydawajmy na armię, na trepów, bo od szkoły trzeba i przedszkola budować albo dawać na dziecięcą onkologię, to nam się odbija czkawką i to bardzo mocno, bo później musieliśmy chaotycznie uzupełniać braki jeszcze po tym, jak no, poszła kupa sprzętu na Ukrainę, no ale z drugiej strony, proszę Państwa, no tego demobilu radzieckiego też nie ma co specjalnie żałować. Zrobione to było trochę za szybko, trochę chaotycznie, no ale tym sprzętem to, proszę Państwa, to my wojny nie wygramy z nikim, nawet z Mołdawią.
Nie daj Boże, gdyby do takiej sytuacji doszło. No i tutaj prezydent Karol Nawrocki słusznie zwrócił uwagę. Mamy do czynienia z pożyczką, a z drugiej strony mamy entuzjazm taki, jakby nam Unia Europejska te pieniądze dała. To jest pożyczka w wysokości około 190 miliardów. No to jest gigantyczna kasa. To do niedawna, bodajże w 2013-2014 roku to tak wyglądał budżet, cały budżet Polski. No jest to rozłożone na kilkadziesiąt lat, na 40, no to nie jest tak najgorzej. No bo to nie są to sumy, które by przerastały nasze możliwości, nawet licząc 5 miliardów rocznie, no to nie jest to, oczywiście jest to duża kasa niewyobrażalna dla przeciętnego obywatela, ale nie jest to taka kasa, której moglibyśmy nie przełknąć. Jest to pożyczka rzeczywiście nisko oprocentowana, niżej niż polskie obligacje, więc te atuty autentycznie są atutami. Tylko co jest najsłabszym punktem tego programu? To, że Tusk mówi o tym, że 80, a teraz widzę, że TVN Tuska przebił i że 90% tej kasy pójdzie do firm polskich zbrojeniowych, no to z jednej strony jest bardzo dobra informacja i tutaj rzeczywiście pan prezydent też po tej stronie argumentacji stanął. Tylko proszę państwa, no czy my mamy producentów zdolnych do tego, aby wyposażyć polską armię w najbardziej nowoczesny sprzęt? No obawiam się, że takich nie mamy. Jasne, że możemy i powinniśmy zamawiać ciężarówki w Jelczu, jasne, że powinniśmy się zająć produkcją własnej amunicji. Jasne, że nasz potencjał jest taki, że jesteśmy w stanie wyprodukować drony, ale no do tego trzeba lat, żeby rozwinąć taką produkcję na najwyższym szczeblu i pytanie, w jaki sposób to będzie rozłożone. No i przede wszystkim najsłabszy punkt to jest tutaj Tusk i jego obietnice. Bo to, że on mówi o 80%, a TVN przebija to do 90%, to wiadomo, że on tylko mówi. On już mówił wszystko. Wszystko i nic. On był tym obok Agnieszki Holland obrońcą biednych ludzi na granicy z Białorusią, a później darł mordę, że on granicę bandytów, terrorystów z Białorusi nie przypuści. On był przeciwnikiem megalomańskiego projektu CPK, w cudzysłowie megalomańskiego, a później nazwał ten projekt no nieco megalomańsko Port Polska, przeciwko czemu ja nie mam żadnych, do czego ja nie mam żadnych zastrzeżeń, bo ja w przeciwieństwie do Tuska nigdy takiej prymitywnej argumentacji nie używałem, ale wiemy, że to jest człowiek, który non-stop bełkocze i non-stop uprawia propagandę. Więc krótka piłka ze strony pana prezydenta była następująca.
Papiery na stół, listę zamówień i tutaj prezydent powiedział wyraźnie, że on nie widzi żadnego problemu, żeby z tego robić jakąkolwiek tajemnicę. Opinia publiczna, Polacy, naród po prostu ma prawo wiedzieć, za co będą spłacały długi nasze wnuki i prawnuki. Bo jeśli to jest rozłożone na 40 lat, no to wiadomo, że no, część z nas, ja myślę, że w tej części się znajduje, ostatniej raty tego kredytu nie dożyje. To jest program SAFE i tutaj naprawdę bardzo dobrze zostały rozłożone akcenty przez pana Karola, prezydenta Karola Nawrockiego, który nie powiedział nie, bo nie, ale powiedział wyraźnie, zanim będzie jakikolwiek podpis pod jakąkolwiek ustawą, pod jakimkolwiek projektem, to ja i Polacy powinni mieć wszystkie karty na stole i wszystkie kontrakty, wszystkie zamówienia, które planuje Tusk, rzeczywiście w takiej liczbie 80% i cała reszta, od kogo tą broń będziemy kupować, czy te wszystkie sprzęty, akcesoria związane z obronnością, to wszystko ma być na stole. Kwestia druga, Rada Pokoju. I tutaj, proszę Państwa, znów jestem pod olbrzymim wrażeniem, bo niby ta cała argumentacja, którą przeprowadził prezydent Karol Nawrocki, jest oczywista, ale ona się staje oczywista dopiero jak ją się słyszy. Ale tak to było ładnie uporządkowane od początku do końca, że naprawdę trudno było znaleźć jakiś słaby punkt, no chyba że jest się silnym razem i znów jedyne, co ma się do powiedzenia, to bater i ustawka w lesie. O co chodziło w tej Radzie Pokoju? Widać, że prezydent Karol Nawrocki nie przebiera nogami i słusznie, żeby wejść do tej rady, no ale obalił te najbardziej idiotyczne argumenty. Niestety na jeden z nich też się dałem nabrać i przyznam się szczerze, że no, sam tutaj głoszę mantrę, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty, a akurat tego faktu nie zweryfikowałem. Chodzi o ten słynny miliard dolarów. Tam nie ma tego miliarda, proszę Państwa. Wchodzi się do Rady Pokoju, przez 3 lata nic się nie płaci. Później Trump decyduje, czy to członkostwo przedłuża, czy nie, a miliard jest wpłatą dobrowolną. To jest taka wartość premium, tak jak sobie możecie na portalu X przykleić niebieskiego ptaszka, za przeproszeniem. Tak wyglądają realia, czyli przez pierwsze 3 lata, aby zweryfikować, co to w ogóle jest jak za ciało, jak to funkcjonuje, my nie wykładamy ani grosza. Ani grosza. Natomiast pan prezydent też zwrócił uwagę, że to ma swój potencjał, ale wiąże się też z pewnymi zagrożeniami. Ale od rządu oczekuje jasnej odpowiedzi, bo tu też bardzo ładnie to zostało powiedziane, że coraz więcej jest pytań na temat polskiego bezpieczeństwa, coraz mniej odpowiedzi. Więc od polskiego rządu oczekuję jasnego stanowiska. Czy prezydent, czy premier ma wejść do tej Rady Pokoju, czy nie ma wejść, bo hamletyzowanie w W tej materii przez tyle dni nie ma najmniejszego sensu i nie przynosi Polsce żadnej korzyści. Nie jest, no nie leży w sferze czegoś, co powinno być no, naczelną zasadą funkcjonowania każdego normalnego rządu, czyli sprawczość, decyzyjność. To jest jedna kwestia. Druga kwestia, o której wspomniał pan prezydent Karol Nawrocki, no to to wciskanie w brzuch Putina i Łukaszenkę. No i znów nie usłyszeliśmy czegoś nadzwyczajnie odkrywczego, ale logicznie zostało to przedstawione. Prezydent nawiązał jeszcze do kampanii prezydenckiej, kiedy powiedział, czy spotka się przy jednym stole z Władimirem Putinem. I powiedział, że oczywiście się spotka, nie tęskni za tym spotkaniem, bo jest ścigany przez Putina i przez Federację Rosyjską, ale jeśli tego będzie wymagać racja stanu, a nie trudno sobie wyobrazić taką sytuację, no chociażby rozmowy dotyczące zakończenia wojny na Ukrainie. Jeżeli Trump zaprosiłby do tych negocjacji przy wspólnym stole Karola Nawrockiego w takim gronie jak Zełenski, Putin, chociaż trudno sobie to wyobrazić, czy i Łukaszenka, no to trzeba mieć po kolei w głowie, żeby nie wziąć udziału w takich rozmowach. No, wystarczy przecież nawiązać do historii. No, na litość boską mieliśmy różne negocjacje i różne rozmowy. Teheran, Jałta i tak dalej. No, tak wyglądają negocjacje polityczne w sytuacjach kryzysowych i to był jeden z argumentów. Inny argument to jest też coś, co wiemy nie od dzisiaj, że przy jednym stole przecież siedzimy z Rosją w takim gremium jak ONZ, czy z takim gremium jak G20, na które też został prezydent Karol Nawrocki zaproszony razem z przedstawicielem Rosji. Stany Zjednoczone zaprosiły prezydenta, to znaczy Trump zaprosił Karola Nawrockiego na posiedzenie grupy G20 i będzie tam przedstawiciel Rosji. No jakimś dziwnym rad sposobem TVN24 i Tusk nie drze japy, że Karol Nawrocki straci wizerunkowo, bo się pojawi na G20, a gdyby się pojawił w Radzie Pokoju, to byłaby straszna afera, bo w tej samej Radzie jest Putin i Łukaszenka. Oczywiście, że to jest prymitywna gra polityczna, która ma jedno na celu. No, chodzi o to, żeby zepchnąć do narożnika i prezydenta Karola Nawrockiego, i opozycyjną partię PiS, powiązać się z Trumpem, powiązać z aferą pedofilską i tak dalej. No o tym już mówiliśmy, to nie będę się do tego odnosił. No i wreszcie trzecia kwestia. Tutaj zanim powiem słowo, to zapraszam do wypożyczalni Polskiej Chaty. Oddaję głos panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu.
Możemy to określić, drodzy Państwo, brutalnie, prostym idiomem. Marszałek Sejmu jest o jedno uderzenie serca od prezydentury.
Gdyby Pan Bóg zdecydował się odwołać z tego świata prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej dzisiaj, to jutro obowiązki prezydenta sprawowałby pan marszałek Włodzimierz Czarzasty. Dlatego sprawa jest tak ważna i dlatego jest państwowa. I właśnie dlatego wątpliwości wobec marszałka muszą być przedmiotem naszego dzisiejszego spotkania. To jest sprawa bezpieczeństwa narodowego. W takich sprawach nie wystarczą słowa, nie wystarczą programy publicystyczne, nie wystarczą wywiady. Musi być jasna i klarowna weryfikacja.
No przyznajcie Państwo, że to jest retorycznie, logicznie i argumentacyjnie naprawdę mocna rzecz. Kolejny raz, nie jest to żadne odkrycie, jest to wiedza, którą przynajmniej każdy polityk, a już polityk na takim poziomie jak premier, marszałek czy prezydent mieć powinien. To nie jest kwestia, bo na początku była afera, to nie jest temat na rozmowę na Radzie Bezpieczeństwa, bo Rada Bezpieczeństwa zajmuje się, powinna się zajmować poważnymi tematami. No, na miły Bóg, drodzy Państwo, jaki może być inny poważny temat niż ten, i to zwłaszcza w takim kontekście i w taki sposób, jak przedstawił to prezydent Karol Nawrocki. Czy tego chcemy, czy nie, komunista Włodzimierz Czarzasty, aferzysta, jeszcze z czasów afery Rywina, człowiek, który jest we własnej partii postrzegany w bardzo dziwny sposób. No, Leszek Miller na przykład nie darzy go żadnym szacunkiem. W każdym momencie, gdyby doszło do jakiegoś nieszczęścia, jak to no, dość obrazowo i dosadnie opisał pan prezydent Karol Nawrocki, gdyby nie daj Boże pana prezydenta wezwał Bóg, no to ten osobnik, ten komunista będzie osobą pełniącą urząd prezydenta w Polsce. Urząd prezydenta Rzeczpospolitej w Polsce. Urząd prezydenta Rzeczpospolitej. No to ten człowiek, ten komunista będzie pełnił obowiązki prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. To nie są żarty, proszę Państwa. To nie są żarty w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z tandetną publicystyką, z tandetną retoryką i innymi popisami takiego osobnika jak troll Trela, który tam coś bredzi o lewym, prawym sierpowym i niepodnoszeniu się z podłogi. Ja myślę, że dzisiaj Czarzasty będzie miał poważne problemy, żeby się podnieść z podłogi. To jak najbardziej jest temat na posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego i prezydent Karol Nawrocki wyraźnie i dobitnie powiedział dlaczego. Dlaczego to musi być temat i jakich oczekuje informacji, i jakich oczekuje zachowań i ze strony rządu, i ze strony, no niestety, marszałka Sejmu Włodzimierza Czarzastego. Sytuacja jest tutaj, proszę Państwa, klarowna. To jest typowe zachowanie polityków, polityka, który ma coś za uszami. To znaczy Tysiące argumentów, tysiące tematów obok, kontrataki, czyli znowu odwołanie się do W, do hotelu Grand, Batyra i tak dalej. Zamiast prostej jednej czynności, która przecina wszelkie wątpliwości. Czyli poddanie się procedurze, poddanie się tak zwanej wirówce ABW, uzyskanie certyfikatu dostępu do informacji niejawnych. I to ta opowieść o tym, że Czarzasty ma dostęp i służby do informacji niejawnych, no ma go, bo ma go z urzędu niestety jako marszałek Sejmu i że służby tu się kontrwywiadowcze niczego nie doszukały. Proszę Państwa, no ostatnio mieliśmy sytuację, że znaleziono jakiegoś szpiega, który funkcjonował w Polsce przez kilka dekad, przez różne rządy, w trakcie funkcjonowania różnych rządów i też działał kontrwywiad. Zresztą jak ja słyszę o polskim kontrwywiadzie, to się uśmiecham pod nosem. No wiadomo, kto budował te służby, kto je szkolił, to wszystko były spady jeszcze po PRL-owskiej, jeszcze szkolone w moskiewskich szkołach. No ale przynajmniej przez to, jeśli jest już taka sytuacja, że Czarzasty się boi przejść przez tą wirówkę, no to proszę Państwa, no nad czym się tutaj zastanawiać? No nad czym się tutaj zastanawiać? No to jest ewidentnie śmierdząca sprawa. No już to, że sam Czarzasty i jego żona mają powiązania z Rosjankami, które prowadzą jakiś dom aukcyjny i ten dom aukcyjny zajmuje się wyprzedażą czy sprzedażą majątku związanego z rządem Rosji, w tym ze służbami FSB, no to drodzy Państwo, no czego tu dalej szukać? No to albo Czarzasty powinien się jasno z tego wytłumaczyć, albo tak jak powiedział prezydent Karol Nawrocki, nie powinien być marszałkiem Sejmu. No ja już pomijam te mocne ciosy, które wyprowadził prezydent Karol Nawrocki, gdy ripostował Czarzastego. Tam przez moment był taki zgrzyt, że nie możemy patrzeć na to, czy się lubimy z kimś spotykać, czy się nie lubimy z kimś spotykać, czy kogoś z kimś sympatyzujemy, czy nie. Że są takie sytuacje, że wolelibyśmy się z kimś nie spotkać i tutaj Czarzasty poczuł swoją szansę i zaczął się tam uśmiechać pod nosem, ale szybko został zgaszony i zripostowany. No, prezydent Karol Nawrocki mówi, patrzę na pana marszałka i widzę, że pan marszałek niechętnie się ze mną spotyka i ze wzajemnością, ale musimy znaleźć tutaj jakieś porozumienie, musimy realizować to, co do nas należy, jako do przedstawicieli najwyższych urzędów w państwie. Proszę Państwa, to była naprawdę koncertowa, spójna, mocna wypowiedź prezydenta Karola Nawrockiego i taka wypowiedź, jak odpowiedzialny polityk, mąż stanu powinien zawsze prezentować, a nie to, co prezentuje w tym szczeniackim stylu Donald Tusk.
Jedno można mieć do tego wszystkiego zastrzeżenie, ale ja się tutaj nie będę czepiał i uważam, że to było mądre posunięcie. Otóż otoczenie prezydenta Karola Nawrockiego nie pozwoliło dojść do głosu ani Czarzastemu, ani Tuskowi w tej części oficjalnej. Dlaczego będę tego bronił i dlaczego uważam, to było mądre posunięcie? Dlatego, że po raz kolejny usłyszelibyśmy bełkot, bo wiadomo, że oni tam przyszli z gotowymi formułkami. Tak jak ostatnio Państwu pokazywałem trolla Trele, który na pamięć wykuł te swoje lewe sierpowe i prawe sierpowe. No tak Tusk z tego słynie, że przygotowuje sobie te swoje formułki, bonmociki, które później biegają po mediach i odwracają uwagę od sedna sprawy. A tu mieliśmy gdyby to była prosta zagrywka ze strony prezydenta Karola Nawrockiego, rzeczywiście w stylu Donalda Tuska czy inne zaoranie, no to miałbym do tego pretensje, uważałbym, że to faktycznie jest taka klasyczna ustawka polityczna. Ale w momencie, kiedy ta jakość tego wystąpienia była taka, jaka była, kiedy zostały powiedziane najważniejsze rzeczy w sposób wyjątkowo inteligentny i przebojowy, to zakłócanie tego wydźwięku, zakłócanie tego efektu, z którym sobie TVN nie mógł poradzić co najmniej przez godzinę, a oni do wieczora znajdą już ekspertów, którzy powiedzą, że tam od mowy ciała i od wszystkiego, którzy wytłumaczą silnym razem, że tam prezydent był niepewny, zestresowany, a Donald Tusk i Czarzasty na luzie. To jest więcej niż pewne. Ale póki co jeszcze nie potrafili się odnaleźć w tej rzeczywistości. No to pozwolenie Tuskowi, Czarzastemu czy innym tam przedstawicielom, bo to pewnie Żukowska miałaby coś do powiedzenia, zresztą się wyrywała, ale została uciszona, to znowu nie skupialibyśmy się na tym, co najistotniejsze, tylko na kolejnych głupotach, które zostały przygotowane, wyreżyserowane i wyklepane na pamięć przez Tuska, Czarzastego, czy Sikorskiego, czy Żukowską. Dlatego uważam, że to było dobre posunięcie, kiedy Bogucki zamknął tą część jawną i zaprosił do niejawnej, a dopiero pewnie po tej niejawnej będziemy mieli za chwilę przecieki i tam na 100%, że Nawrocki został zaorany przez Czarzastego i przez Tuska, ale tego efektu, tego przemówienia, tego spójnego przedstawienia argumentacji w najważniejszych dla Polski sprawach, tu i teraz oczywiście, w tym fragmencie rzeczywistości, w tym fragmencie teraźniejszości, no nie da się zatrzeć. Naprawdę człowiek, jeśli patrzy na to obiektywnie i jest w stanie przemóc jakieś antypatie polityczne czy charakterologiczne, no to zastosuje tą słynną regułę. Nie lubię go, Ale za to, co powiedział, szanuję. Jestem pod wrażeniem. No, ja nie liczę oczywiście na jakąś masową postawę z tego gatunku, ale cieszę się, proszę Państwa, niezmiernie się cieszę, że mamy polityka tej klasy i że ten polityk jest prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. I to nie pierwszy raz, kiedy dostrzegam, że prezydent Karol Nawrocki to jest człowiek, który no, łączy w sobie te dwie, wydawałoby się, sprzeczne cechy, czyli cechy intelektualisty i cechy chłopaka z podwórka, i to daje naprawdę, to buduje torpedę, intelektualną torpedę, i ta torpeda nieraz jeszcze odpali i nieraz jeszcze pozamiata tych wszystkich politycznych gówniarzy, którzy przekazy dnia budują na tandetnych łomocikach i tam gdzieś ze strony złotych myśli dobierają sobie kolejne dowcipy, żeby zabłysnąć, żeby odwrócić uwagę, żeby z rzeczy poważnych zrobić sobie jaja, bo tak naprawdę ten rząd nie niesie za sobą żadnej treści. To jest jedna wielka forma i to byle jaka forma, którą głównie generuje Tusk. I to, co zrobił prezydent Karol Nawrocki, to jest naprawdę piękne porozstawianie po kątach tych wszystkich bołmociarzy i przede wszystkim logiczne przedstawienie tego, co jest polską racją stanu, i to naprawdę robiło wrażenie. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Cieszę się, że mamy takiego prezydenta, cieszę się, że mamy polityka tej klasy. Szkoda tylko, że jest to jeden, jedyny polityk. Tutaj będę trochę nudził. No ale cóż mam zrobić? Gdyby na czele prawicy był drugi Nawrocki, byłbym spokojny o to, że Tusk drugiej kadencji na pewno nie doczeka i co więcej, że z tej pierwszej będzie rozliczony. No miejmy nadzieję, że ktoś taki przynajmniej, no gdyby w 3/4 był podobny, to już by było bardzo dobrze, że ktoś taki w końcu się odnajdzie i ktoś taki zepnie całe to towarzystwo i wspólnie z Karolem Nawrockim, prezydentem Nawrockim, pogonią całą tą ekipę szkodzącą Polsce i zaczną się brać na poważnie za polskie sprawy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.